No i zaczęło się sezon na muchomorka. Ktoś się do niego dobrał już, ale wystarczy i dla mnie. Kilka takich pięknych i będzie zupka, będzie fajnie. Może nawet trochę dorobię. Nie przelewa się. Parę groszy się przyda. Muchomorek, muchomorek świeżutki, czerwony. Fly a garlic. Amanitka, amanitka dla każdego. Na krople, na maści, na pyszne zupki. Na wszystkie dolegliwości tego świata i nie tylko tego. Amanitka, amanitka, świeżutki muchomorek. Muchomorek czerwony, świeżutki, amanitka, amanitka dla każdego. Fly a garlic. Dla państwa, dla pani. Na maści, na krople, na zupkę, na wszystkie bóle tego świata i nie tego. Amanitka, amanitka świeżutka, czerwony muchomorek. Świeżutki, pyszny.
Ale chyba kropki odrzucasz, co?
Czy zjadasz same kropki?
Amanitka, amanitka, świeży muchomorek. Amanitka, amanitka dla każdego. Fly a garlic, fly a garlic, amanitka, amanitka. Muchomorek, świeżutki muchomorek, amanitka. Amanitka dla każdego, muchomorek świeży. Czerwony, świeży muchomorek, amanitka, amanitka. Amanitka, amanitka, muchomorek. Chyba wystarczy grzybka na dzisiaj.
Ah, you got the mushroom.
Yes!
What are they, mate?
Are they magic mushrooms?
Not a magic, but very powerful.
Really?
Yeah.
You try?
They are uh, a Luigi mushroom.
Yeah. Sorry?
Mario and Luigi, the game.
No.
They have the mushroom in the game.
I don't know. This is fly garlic.
Can you eat these? Yeah.
Can you eat them?
They look the same.
Uh, yes, I can, but I need to special prepare and for medical use.
Yeah.
And for fly if you take more.
Yeah. <laughs>
They're good for you.
Sir?
They're good for you.
I hope so.
Yeah? Can you find magic mushroom?
Sorry?
Magic mushroom.
Yeah, but I, I don't know, because very similar. It's, it's difficult to recognize which one is magic.
Yeah.
Last year when I found.
Then when you cut it open, it goes blue.
Oh, I don't know.
Yeah. What's he doing?
I stay, I stay with, I like this red one.
Yeah. Fair play.
<sighs>
Stop!
Come on, yeehaw!
Stop it!
Yeehaw! Yeehaw!
No, niecałe trzy godziny opchnąłem wszystkie grzyby. Można? Można. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. L K wiecznie żywa. Taką lubię. dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt pięć funtów. dziesięć euro. Od Polaków sto, dwieście, trzysta dwadzieścia. No, jest kasa. E, ten, dolarów nie brałem, bo to brudna kasa. Znaczy to też brudna, no ale żyć trzeba. Nie samym muchomorem człowiek żyje. Trzeba na waciki i tam parę coś tam. I ten, Rosjanie byli. Braciom Słowianom chciałem opchnąć, znaczy za darmo dać, ale nalegali, dali kasy, wziąłem. Do kamery nie pokażę, bo tu w kraju Orwella trzeba uważać, co się robi, co się mówi. Pomyślą, że Russian spy, wsadzą do pierdla, a tam grzyby zobaczę na ścianie. Także ruble pod materacem przydadzą się, przydadzą. Dobrze będzie i ten... <laughs> A, i dzieciaki się też na grzyby rzucili. Nie wiem, skarbonkę rozbili czy coś. O. Jest też. To, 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 to na waciki będzie tam. Niech jedzą grzyby. Niech latają wysoko, zamiast słodycze żreć. Także ten, można, można. Co? Dla nas wystarczy, nie bój. Jeszcze na tym zarobimy. Dobrze jest. Oby grzyby rosły. Niech sezon trwa.
Oh, nice one.
Oh, beautiful.
Yeah. I am, I am making funny film for a moment, just, just, just for fun, to, to, to show my friends in Poland that I am selling.
Yeah.
<laughs> It's for fun.
There we go. Ten pounds for that lot.
No, I am joking. I, I don't know. I just I, I make any.
Look, he inspired me.
Yeah, today.
Uh, that was two, three days ago. Creekmore Ponds, yeah.
Ah, did you collect?
Come on, quick. No, God, no, I don't touch them.